To miała być hitowa kolejka w Centralnej Lidze Juniorów i zdecydowanie taka była. W dwudziestej szóstej serii spotkań między innymi starcie lidera z wiceliderem, trzeciej z czwartą drużyną tabeli, czy polski klasyk, czyli mecz Legii z Lechem. Przejdźmy więc do podsumowania, bo działo się w miniony weekend naprawdę dużo. Jeden z takich hitów już na początek. Trzecia Pogoń kontra czwarty w tabeli Śląsk. I to goście w ten mecz weszli lepiej. Szymon Michalski po kwadransie dał Śląskowi prowadzenie, ale w końcówce pierwszej połowy z jedenastu metrów wyrównał Kacper Łukasiak. Na dalsze emocje czekać musieliśmy długo, ale było warto. W dziewięćdziesiątej minucie strzał z powietrza Jakuba Szynkielewskiego i Pogoń wychodzi w tym meczu na prowadzenie. Śląsk do ostatnich sekund nie tracił jednak wiary w punkt. To siódma doliczona minuta. Rzut rożny, ponownie najwyżej wyskakuje Szymon Michalski i tym sposobem sprawia, że otwarcie kolejki w Szczecinie wypadło naprawdę okazale. dwa do dwóch. Na podobne emocje liczyliśmy w Legia Training Center, w polskim klasyku, który nie ułożył się po myśli Lecha. Szybka czerwona kartka, a po upływie pół godziny trafienie Igora Strzałka na jeden do zera. Lech zdołał jednak szybko odpowiedzieć bramką Jakuba Antczaka, ale przed szukającym przełamania kolejorzem perspektywa całej drugiej połowy o jednego mniej. Legia cisnęła i wreszcie wcisnęła. Konkretnie trafił lider strzelców C L J Wiktor Kamiński i gdy wydawało się, że Lech tym razem już się nie podniesie, minutę później na listę strzelców wpisał się inny napastnik Hubert Schulz. Podział punktów, do którego oba zespoły podchodzą z odmiennymi odczuciami. Natomiast prawdziwym hitem z perspektywy tabeli było starcie Wisły z Zagłębiem. Spotkały się dwie drużyny, które przewodzą ligowej stawce, a jako pierwsi powody do radości mieli gospodarze po trafieniu Kacpra Chełmeckiego. Ostatnich dwadzieścia minut tego meczu przyniosło jednak kolejne zwroty akcji. Najpierw do wyrównania doprowadził Szymon Karasiński, a sto dwadzieścia sekund później z rzutu karnego Kacper Zając sprawił, że teraz to Zagłębie jest bliżej zgarnięcia pełnej puli. Ostatnie słowo należało jednak do Chełmeckiego. Tym razem trafił z jedenastu metrów, a trzeci hit tej kolejki również zakończył się rezultatem dwa do dwóch. Przenosimy się teraz do walki w dole tabeli. Po ograniu Lecha Hutnik grał z Koroną, ale tutaj tak dobrze już nie było. Po pół godziny gry zero do dwóch po trafieniach Macieja Walkowiaka i Maksymiliana Kiełba. Pierwszy kwadrans drugiej połowy to dwa kolejne trafienia dla Korony. Szymon Majewski i Miłosz Strzeboński sprawili, że było już pozamiatane, chociaż miano gola meczu należy przypisać Michałowi Wróblowi z Hutnika. Doskonałe uderzenie w samo okno, choć było to tylko trafienie honorowe. W samej końcówce Jakub Przybysławski ustalił wynik spotkania na pięć do jednego dla Korony. Starcie Escoli Varsovia z Arką Gdynia to rywalizacja dwóch drużyn, które wiosną pozytywnie zaskakują. Zwłaszcza ci pierwsi, którzy nie stracili jeszcze ani jednego punktu i w tym meczu też szybko objęli prowadzenie po trafieniu Aleksandra Sawosza.
Niespełna pół godziny później Arka ma natomiast rzut karny, a ten zamieniony na bramkę przez Dominika Rusnaka. Bohaterem tego meczu był jednak Aleksander Sawosz. Ten sam zawodnik, który otworzył wynik, w siedemdziesiątej pierwszej minucie wykorzystał błąd obrony rywali i sprawił, że Escola zgarnęła kolejny na wiosnę komplet punktów. Jeden gol padł w meczu U K S-u S M S-u Łódź z Gwarkiem Zabrze. Jakub Paciorek po upływie godziny gry rozstrzygnął losy tego spotkania, korzystając z niefrasobliwości defensywy gości. Na koniec teren mistrza Polski i starcie Górnika Zabrze z Cracovią. Zaczęło się od nieporozumienia bramkarza i obrońcy pasów, z czego skrzętnie skorzystał Jakub Szczepanik. Niedługo potem indywidualną akcję golem na dwa zero zakończył Nikodem Zielonka i Górnik przybliżył się do zgarnięcia pełnej puli. Co prawda w ostatnim kwadransie rzutem karnym kontakt Cracovii dał Oskar Wójcik, ale strzelanie w tym meczu zakończył Erwin Kołodziejczyk i Górnik wygrał trzy jeden. Obfitowała w gole ta kolejka w Centralnej Lidze Juniorów. Niestety nie mogliśmy pokazać wam emocjonującego starcia Lechii z Jagiellonią, ponieważ gospodarze nie dostarczyli nam nagrania tego meczu. Remisy dwa do dwóch w spotkaniach Pogoni ze Śląskiem, Legii z Lechem i Wisły z Zagłębiem. W tabeli więc status quo, jeśli chodzi o czołówkę. Najlepsza czwórka dopisała sobie po jednym punkcie. W dole tabeli Korona zrównała się oczkami z Gwarkiem, a lekki oddech złapał wreszcie Lech Poznań. Gol numer dziewiętnaście Wiktora Kamińskiego, do tego dublet Kacpra Chełmeckiego i bramka zdobyta przez Kacpra Łukasiaka. Tak wyglądała miniona kolejka z perspektywy najlepszych strzelców ligi. A teraz pora na kolejkę numer dwadzieścia siedem. W niej kamery Łączy nas Piłka pojawią się w Gdyni, gdzie w niedzielę Arka podejmie Pogoń Szczecin. Transmisja z tego meczu rusza równo o godzinie jedenastej.